Dzień dobry. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj z okazji Dnia Dziecka przychodzę do Was złożyć Wam wszystkim dzieciom u nas w kraju, w ojczyźnie, w Polsce wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności w życiu, czego sobie też życzę jako tu tam wewnętrzne dziecko, które nie zawsze miało taką radość, jak powinno mieć w życiu. I dzisiaj w tym święcie waszym, moim, naszym, chcę wam zaprezentować moim widzom, stałym subskrybentom, obecnym i przyszłym, taki prezent zrobiłem sobie dodatkowo. Skoro poprzedni film był dużą oglądalność, nawet się lajki pokazały o butach, moje pierwsze buty, to teraz jest w krótkim filmie zaprezentuję Wam z zasobów moich własnych. To nie jest promocja, to nie jest reklama. To, co zaprezentuję, pochodzi z moich zasobów własnych. Kupiłem na OLX. Osoba, która to zakupiła, po prostu albo nie miała rozeznania, albo sama jak kupowała od kogoś, to została wprowadzona w błąd. W czym rzecz? Skoro buty, moje pierwsze, na rower, typowo takie, żeby w końcu, tak jak mówiłem, bezpieczne nogi były z racji problemów zdrowotnych i żeby zawsze było łatwo wejść i zejść na rower, to jest efekt taki, że do tego trzeba odpowiednie pedały platformy. Ja pokażę te, które zakupiłem. Na wstępie będzie po prostu pudełeczko i powiem co i jak. A później przejdę do platformy, do tych platform, które zakupiłem i do tych, które były oryginalne. Bo pomiędzy tymi, co kupiłem teraz i je zamontowałem, bo się już nie mogłem doczekać, że wczoraj zamontowałem. Pamiętajcie o odpowiednim odkręcaniu i przykręcaniu. Zgodnie ze wskazówkami zegara.
Do siebie dokręcamy, od siebie odkręcamy. Czyli tak i tak. I to jest zasada, czy po lewej, czy po prawej stronie pedał to samo. Trzeba po prostu sobie spokojnie podejść do tego, żeby nie było problemu z urwaniem ośki czy naruszeniem gwintu w korbie. No to później problem niepotrzebny. I tak, to jest właśnie to pudełko, w którym ładnie było zapakowane. Dr.BIKE, Genui Parts and Accessory Pedal, tu znaczki chińskie, ładnie zapakowane, prosto. To trzeba przyznać, że Chińczycy mają to opanowane, że ładnie pakują rzeczy. I tu jest pokazane właśnie, który kierunek, który. I żeby ułatwić sprawę, to w środku, jak widzicie, pudełko się całe otwiera. Pudełko był po jednej i po drugiej stronie. W takich jeszcze fajnych poduszeczkach, takie torebeczki, poduszeczki z tymi takimi, co się szczela. Takie poduszeczki co są. I tak, z jednej strony był jeden, z drugiej był drugi. Jak widzicie, elegancko, ładnie zapakowane. Tu jest pokazane właśnie lewa strona, prawa strona. Tylko że mianowicie nie wiem, czy ta osoba, od której odkupiłem, ściągnęła naklejki, bo przejdę zaraz do prezentacji tych platform i na platformach nie ma oznaczenia, nie ma napisane co i jak. Jest tylko jakaś nazwa czy coś. Chyba że nie widzę. Zaraz zobaczymy razem. Także Made in China, Napisane po niemiecku, po japońsku, hiszpańsku i angielsku. To jest bardzo ważne, pamiętajcie o tym. Tu macie pokazane to, co mówiłem. Od korby kierunek wkręcenia, czyli się wkręca w prawo, odkręca w lewo. Dokręcamy do siebie, odkręcamy od siebie. Także jeszcze raz przybliżę, żebyście zapamiętali strony i kierunki. Tu macie prawe od napędu, zgodnie z wskazówkami zegara. Lewa strona, czyli ta, gdzie nie ma blatu, zębatki, też zgodnie z wskazówkami zegara. Zakręcamy do siebie, odkręcamy od siebie. Teraz przejdę do zaprezentowania, w czym rzecz była, że wymieniłem. Pierw wymieniłem po prostu na... To były oryginalne, te co tu są. Jeszcze przybliżę. Ja je dałem do roweru rehabilitacyjnego, bo to były małe pedały. I one tu pasują. Na tych poprzednich butach dobrze mi się jeździło, tylko one po prostu na tych zębach, na tych, to buty jeżdżą. To się wyrabia, jest śliskie. I one tak pozostaną. Pierwsza próba tych butów była właśnie tutaj. Przymierzałem, próbowałem, jeździłem i jest ok.
Teraz pokażę Wam właśnie te platformy już takie z pinami metalowymi. Nie wiem, czy ten ktoś się, od kogo kupiłem, nie znał w temacie. Zaraz wezmę po prostu jeszcze tego swojego pomocnika. Ustawię odpowiednio. O. Tak, żeby odblaski nie dawały odblasku. To jest platforma. Ona jest dosyć duża. Jeszcze wezmę momencik, bo nie pamiętam wymiarów. Metrówkę. No, 10, 10 na 10. 10 na 10. I to jest tak, że one są profilowane. Jak widzicie, jedna część jest, jeszcze może bliżej, o. Może tak. Nie. Za dużo. O, teraz jest dobrze. Jak widzicie, tu jest profil tak, że część platformy wystaje, a część jest cofnięta. Tu. Górna część czy dolna. Platforma się kręci. O, teraz dobrze widać. I tu macie teraz górną platformę. Piny są. One są prawdopodobnie wykręcane, bo są otwory, widać po prostu. Tu jest głowa pinu, a w środku widać ten gwint, tu w tym miejscu widać. I jak widzicie, platforma jest tak zrobiona, że tu jest cofnięte, odblask jest skryty i tu widać tą drugą część. To jest po to zrobione, żeby jakby był poślizg, to po prostu zatrzyma tu i tu zatrzyma.
One są z plastiku, to jest kompozyt. Bo nie daje pogłosu takiego metalicznego i to jest jakiś kompozyt dobrze zrobiony. Chyba że w środku jest aluminium, w co wątpię. Choć może tak być. Nie. To jest raczej kompozyt. Chyba że tam jest, tu jest jakaś, bo tu jest oś i tu od tej strony jest zaślepka, zaślepione. Tak jak patrzałem przed zamontowaniem, to raczej się nie da to odkleić. By trzeba było albo wyciąć, aby trzeba było robić, nie wiem, jakieś po prostu remont łożysk. Nie wiem nawet na ilu, ale przypuszczam, że tu są tylko dwa łożyska. Czyli na tej części i na tej. Raczej tu po środku nie ma. Jak dla mnie są ok. I teraz chcę Wam pokazać przyłożenie buta. Akurat moment. Nie ten but. Dobry był na tamtą platformę przy rehabilitacyjnym. Proszę bardzo. But się wspiera. Jest złapany. Mi chodziło o to właśnie, żeby tak jak widzicie teraz, jeszcze może wyżej dam, podciągnę statyw. Pokażę Wam, o co chodziło. Mi chodziło o to, żeby platforma była taka. Jeszcze ją przestawię. Nie wiem, czy będzie... O, widać. Pomocnik.
Mi chodziło o tą część, żeby but odsunął się od osi platformy pedała i od gniazda. I żeby się odsunął od korby. I żeby był trzymany. I to akurat jest tak, że to trzyma. Jak widzicie, stoi, nie zjeżdża. Zobaczę, jak to będzie po prostu w rzeczywistości. I tu obniżę statyw, żeby było lepiej widać. O, a żebyście widzieli piny. I tu jest ważne, żeby tam but był zatrzymany i tu, żeby był but zatrzymany. Tu widzicie piny, no nie? Trzy piny są akurat. I teraz but nie zjeżdża, bo on się trzyma sam. Myślę, że też tak będzie, bo miałem takie problemy, czy przy tamtej, co pokazywałem, co jest na rehabilitacyjnym, tym rekreacyjnym rowerze, miałem taki problem, że po prostu co jakiś czas mi zjeżdżał but albo na zewnątrz, albo do wewnątrz. I to był problem, bo człowiek sobie obijał nogi. Kiepskie buty były, buty się niszczyły. I teraz po prostu te buty zobaczę, jak one będą się sprawować. Dam znać. I jeszcze jedna sprawa na końcówce. Jest taki lekki, one nie chodzą tak jak wariaty. Mają tak jakby hamulec jeszcze nie są wyrobione, bo to są nowe. Myślę, że tak będą, bo jak i te od rehabilitacyjnego, na rehabilitacyjnym też właśnie takie mają, choć one już mają lata, też mają takie zatrzymanie, że po prostu jak już troszeczkę inaczej jest przy tamtych, co pokażę. O to mi chodzi, żeby o, że jak się zrobi ruch, to żeby się zatrzymał.
I tak samo tu w tych. Chodzi o to, że te piny, kolce, one mają po prostu trzymać buta, żeby się nie ześlizgiwał. Tu jest akurat oś, ale powinni też tu dać na oś. Albo tu jak dali tu, o, jak dali tu, bo tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Powinni dać jeszcze tu jednego pina i tu drugiego. Tyle, że no, tak, dokładnie, bo tu jest taki profil na oś i śrubę i tu jest na oś i śrubę. Tu jest łożysko i tu jest łożysko w tym profilu. Bo to profil jest z każdej strony, no nie? Jak dali tu, takie piny, te piny nie są drogie, powinni tu jeszcze po prostu dać. I to by było już ekstra. Ja właśnie z tego co widziałem, to było po 6, po 4. Różnie z tą po prostu wielkością. I zastanawiałem się, czy aluminiowe, czy po prostu te winylowe. I doszedłem do wniosku, że najlepsze będą na początek i może nawet na dłuższy czas kompozytowe. Tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, to są moje pierwsze platformy tego typu. No a czas okaże, jak one się będą zachowywać, jakie będą po prostu przy stosunku jakości do ceny. Powiem tak, na Allegro jest bardzo dużo, ale są ceny większe dużo od tego, co ja dałem. Bo ja dałem za nie 25 zł plus przesyłka. Zawsze biorę dodatkowo ten pakiet bezpieczeństwa i mi wyszło taniej. Bo Allegro coś takiego teraz wprowadziło, że przy smarcie to jest po prostu wyciąganie pieniędzy z kieszeni. Ja wykupiłem smarta, żeby zobaczyć, jak to jest. I efekt jest taki, że jakbym wziął takie platformy, bo były różnej cenie, różne firmy, Ale nie tak ładnie opakowane, nie tak ładnie zrobione. Po prostu one mnie urzekły. I co dodatkowo, jeszcze zapomniałem powiedzieć. Większość, które przeglądałem, to były no grube. Cała rama platformy była gruba. Jak tu zauważyliście, ona jest wąska. I o to mi chodziło, żeby była solidna, mocna, ale wąska. Szeroka, żeby była platforma, żeby miała kształt platformy, czyli po prostu, tak jak tu Wam pokazałem, 10 na 10, a z reguły były różne, że na przykład szerokość była od miejsca zamontowania w korbie, w gnieździe, w korbie pedała do zewnętrznej strony było krótsze niż długość. A ja szukałem właśnie takiej platformy, żeby była równa. Żeby po prostu stopa równo przylegała. I od zewnętrznej strony, i od wewnętrznej, bo to macie na śródstopiu, no nie? W tym miejscu. Tak, tu przy ręce są te poduszki palców, to tam macie poduszki na stopie. I w tej strefie właśnie tu śródstopia, poniżej tych poduszek, nie całkiem na poduszki, poniżej tych poduszek i w kierunku środka. I dzięki tym pinom można dobrać właśnie sobie odpowiednie ustawienie buta i wtedy macie płynniejszą jazdę. Myślę, że się nie będzie ześlizgiwać. Ja dam znać po jakimś czasie użytkowania, jak to jest z tym. Bo tak jak mówię, pierwsze to jest, a pierwsze no to wymaga czasu, żeby to po prostu sprawdzić, jak to się ma. Ja jestem z zakupu zadowolony. Cieszy mnie, że po prostu, że mogłem je kupić, bo to daje możliwość, że przy dłuższych jazdach nie będzie się po prostu noga męczyć, bo zauważyłem, że jedna noga lewa mi uciekała, to z tymi problemami po prostu z uszkodzeniem nerwów, ta polineuropatia cukrzycowa, a początek był po radioterapii. W trakcie i po radioterapii po prostu uszkodzenie nerwów. I nie przypuszczałem, że po latach będzie jakiś problem. No ale jest. I żeby to umniejszać, żeby powstrzymać degradację, no właśnie jeżdżę, między innymi bardzo lubię rower, uważam, że to jest najlepszy wynalazek człowieka.
I bardzo lubiłem zawsze rower. Lubię i będę lubił jeździć. Lubię na nim jeździć i będę na nim jeździł. I tak jak mówię, dam znać co i jak. Po prostu sprawdzę, przetestuję i powiem co i jak. To by było na tyle w tym filmie. Dziękuję za uwagę. Do widzenia, do zobaczenia. Cześć.